Brak happy endu w historii Gedeona pozwala mi odnaleźć w tej opowieści także kawałek mojego życia. Cały czas bowiem łapię się na myśleniu, jestem kimś, tyle zrobiłem, tak wiele zdziałałem, a tak naprawdę nic nie zrobiłem, tylko Pan Bóg wszystko zrobił, uruchamiając mnie do tych rzeczy. Dopóki więc nie nauczę się postawy nie mamy, daj mi, to zawsze będzie klęska. I oczywiście nie chodzi o bezczynność czy bierność, ale o myślenie, Bóg mi to wszystko daje, On to robi, ja nie mam niczego, wszystko jest od Niego. Natomiast Gedeon w pewnym momencie stwierdził, Pan mi już nic nie pomaga, sam działam. Tak właśnie zaczęła się jego droga w dół. To mnie czasami zaskakuje, że nawet w kościele, czy we wspólnota, czy grupa potrafi paść stwierdzenie, że to my coś zrobiliśmy, albo że to moja zasługa. I tu zaczyna się zazwyczaj rozpad takiej grupy, bo to Pan Bóg daje wzrost, nieważne ile i jak się to robi, ale kiedy robimy, to Pan Bóg działa. Ale czy naprawdę w to wierzę?